Siema, yo, siemano, z tej strony Kruczek i Kruczek ty i bardziej gaming, ale dzisiaj to nie będzie taki gamingowy oczywiście z różnych gierek, tylko chcę wam pokazać jedną z aplikacji Zedge i ona jest bardzo, po prostu, może nie jest popularna, ale jest bardzo fajna. Tutaj się trochę pokazuje tych różnych takich rzeczy. Nie wiem, jakieś, nie wiem, jak to się mówi, jakiś reklam czy coś. No i tutaj na przykład macie różne, różniste, nie wiem, jakieś takie, no wiecie, wallpapers. No i macie tutaj na przykład takie do ekranu dotykowego, macie tutaj na przykład takiego kotka, zbity ekran, takiego. Ja chyba sobie takiego ustawię i jak chcemy, żeby go ustawić, no to bierzemy tutaj set i mamy do właśnie blokowania albo do normalnej tapety. Ja wezmę sobie jako normalną tapetę, no i patrzcie. No i mamy teraz takiego kotka. Ale nie tylko tu jest takie coś, tylko możemy wejść sobie jeszcze... Dobra, reklama, to poczekajcie. Tą chwilę. Dobra. To macie tutaj takie coś jak ringtones. No i możecie tutaj sobie wejść, no i macie tutaj różne muzyki. Na przykład jakiś rap o Among Usie. Nie wiem, różne. Basketball na przykład, albo różne piosenki. Różne. Może być nawet takie. Sąsiedzi nawet.
I znów wszystko gra, gdy
O, to też jest, nawet różne są.
Znamy się od lat, jak z Gandziem Mikielonem.
Ale jak coś dodamy do ulubionych, no to możemy mieć tutaj, możemy sobie stworzyć konto. Możemy mieć nawet takie. Nie wiem, czy to słyszycie. Nie wiem, ale no. Może mieć nawet takie. To jest też śmieszne.
Dziękuję ci, tato, że bijesz mnie szmatą, czasami grabiami, a czasem łopatą.
Nie wiem, czy słyszycie.
Dziękuję ci, tato, i wiem to na pewno.
Kurwa, jakiś chuj do ciebie dzwoni, szefie. Odbierz, bo jak nie, to z bańki mu przyjebie. Ja pierdolę wodzu.
No różne.
Siekiera, motyka, krowa, dupa, pochowano w szafie trupa. Siekiera, motyka, kot i pies, właśnie przyszedł SMS.
Na przykład takie, albo na przykład takie są. Oczywiście polecam, bo można to sobie ustawić na przykład, żeby, nie wiem, to był dzwonek, alarm. Na przykład jest jeszcze takie coś. To mi się bardzo podoba. Dobra, to co, to będzie koniec na ten odcinek. Pokazałem wam właśnie tą aplikację. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.